Na zaproszenie marszałka województwa Gustawa Marka Brzezina ponad 20 przedsiębiorców zrzeszonych w Polsko-Chińskiej Głównej Izbie Gospodarczej odwiedziło Olsztyn.
Gospodarka chińska jest w takiej ekspansji, że poszukuje ulokowania swoich nadwyżek finansowych, stąd nie należy takich możliwości omijać i dlatego te spotkanie ma miejsce.
Na konferencji, która odbyła się 30 października, rozważano możliwości wzajemnej współpracy gospodarczej. Inwestorzy z państwa środka dostrzegają perspektywy rozwoju Warmii i Mazur.
如果跟马祖里省合
W trzech dziedzinach mi się wydaje, że ten potencjał do współpracy ciągle możemy rozwijać.
那么一个呢，就是关于这个木 材 和这个家具 的生产制造，因为 来这我看到这个 省的这个木材业还是比较 发达的，包括我 们整个的这个家居的 制造也还是比 较先进，这个行业 中 国有很大的需求，我觉得我们可以合作空间。
Pierwsze to jest właśnie w dziedzinie drewno i również meblarstwa. Ten region jakby ma bogate zasoby, jeżeli chodzi o drewno, więc to również w Chinach jest duży popyt na tego typu produkty. Druga dziedzina to dotyczy rynku rolniczego i tutaj jeżeli chodzi o żywności, to mamy dużo wspólnego, możemy powiedzieć, mamy dużo zapotrzebowania co do żywności, więc możemy w tej dziedzinie rozmawiać i szukać możliwości współpracy.
那么第二个，我看到这边 的这个农业应该说也还有一定的潜力，这方面就我们也有 一些合作，包 括在农产品，包括在这个 肉制品上，应该有一些这种我们可以采购的 呀，或者贸易上也可以有一些往来。
A trzecia dziedzina to jest dziedzina turystyki, ponieważ ten region słynie ze swoich zasobów wodnych, z tych jezior, więc a Chińczycy coraz częściej w tej chwili podróżują po całym świecie, więc ten region ma swoje atuty, żeby przeciągnąć coraz więcej chińskich turystów.
第三个领域，我 想旅游业，我们也有一些行业，我觉得也可 以去做一些探讨。因为这个省，我觉着我们 的湖 区很发达，这个旅游 资源还是有一些的，森 林 资源呀，包括 景 色都很优美。那么 如果说 条件合适的话，我也希望中 国来这边旅游，应该说也是个比较好的一个领域。
Wzajemnym kontaktom sprzyjają też inwestycje, które w ostatnich latach zostały dokonane w naszym województwie.
Infrastruktura też jest już na dobrym poziomie, w zależności od miejsca to skomunikowanie Warmii i Mazur jest już coraz lepsze. No a przykładem jest nasze lotnisko.
Chociaż połączenia lotniczego stolicy Warmii i Mazur z Pekinem jeszcze nie ma, kierownictwo portu lotniczego jest przygotowane na zwiększenie swojego potencjału.
Jesteśmy w stanie dostosować się do potrzeb każdego inwestora z dowolnego punktu na świecie. To jest bardzo optymistyczne, jest rezultatem dobrych decyzji podjętych wcześniej, które nie zamknęły nam tej możliwości rozwoju naszego regionu.
Atutem regionu jest również Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, a zwłaszcza badania naszych naukowców w dziedzinie produkcji rolnej. Chiny są bowiem znaczącym importerem żywności.
Dzisiaj mówiliśmy troszeczkę o produktach pochodzenia mlecznego. Ja nie ukrywam, strona chińska jest żywnie zainteresowana tym tematem z tego względu, że spożycie mleka, produktów mlecznych z uwagi na pewną specyfikę w Chinach było stosunkowo małe.
Choć postęp cywilizacyjny Polski jest zauważalny, są jeszcze obszary, nad którymi należy popracować. Powołując się na dane z Banku Światowego, partnerzy z Chin zwracają uwagę na konieczność poprawienia warunków inwestycyjnych, które ostatnio uległy pogorszeniu. Spotkanie gospodarcze, które odbyło się na naszym uniwersytecie, było pierwszym tego typu kontaktem. Obie strony doceniają jego rolę i liczą na zacieśnienie współpracy.